Why can't you want me like the other boys do? Do, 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 do. They stare at me while I stare at you.
E, Robimy wielkie zamieszanie. Walczymy o ścieżki rowerowe.
No to co? Organizujemy masę krytyczną każdy piątek, ostatni piątek miesiąca. Spotykamy się na rynku, jeździmy e, przez miasto, jeździmy szczególnie w tych miejscach, gdzie tych ścieżek rowerowych nie ma, gdzie nie ma jakichś szczególnych pasów wyznaczonych dla rowerzystów. No, idea jest bardzo prosta, idea jest stara, masa krytyczna odbywa się na całym świecie, w różnych, w różnych zakątkach świata. Jest tak zwany mały strajk rowerowy, żeby pokazać władzom, że rowerzystów jest dużo, a ścieżek rowerowych nie ma. Nie jeździ się bezpiecznie w mieście, trzeba bardzo uważać. Także walczymy po prostu o bezpieczeństwo rowerzystów. Jest nas więcej, coraz więcej i no po prostu władze o tym nie myślą. Nie myślą o powstawaniu nowych ścieżek, nowych dróg. Powstają nowe, na przykład ostatnio rondo koło Trzech Koron i nikt nawet nie pomyślał o jakimkolwiek pasie dla rowerów, nie? To jest dla nas oburzające i dla nas po prostu władza, urzędnicy miasta nic z tym nie robią i to jest apel dla nich, nie? Żeby po prostu tam przy biurku mogli po prostu może czasami na rower wyskoczyć, dojechać rowerem do, do pracy, wtedy by zobaczyli, jaki stan ro, rowerów, e, ścieżek rowerowych w Sączu. Jest kilka ścieżek rowerowych w Sączu, istnieje kilka ścieżek rowerowych w Sączu, ale co z tego, jak one są w ogóle niepołączone? Dla mnie to jest jak przewód elektryczny, nie działa. Te ścieżki muszą być połączone, żeby sobie intuicyjnie w różne miejsca w Sączu przemieszczać się bezpiecznie. No dzisiaj jedziemy wzdłuż Lwowskiej, później na bulwar, na Chełmiec, no w różne miejsca. Szczególnie wybraliśmy tam po prostu w te miejsca, gdzie, gdzie tych ścieżek rowerowych nie ma, nie? Staram się nie, nie, nie prowokować kierowców, też staram się jak gdyby mieć apel do kierowców, żeby oni byli wyrozumiali w stosunku nas, bo, bo, bo wiadomo, jest to jakaś tam blokada. No ale no, nie ma innego sposobu. Ta, ten, ta, ścieżka, ta masa krytyczna jest na całym świecie i pod, odbywa się podobnie. W różnych miejscach, nawet w Warszawie było dwa i pół tysiąca ludzi, w Londynie na różnych masach krytycznych, także, także, także no, jest ich masa. Im więcej rowerzystów, tym bardziej to będzie odnosiło skutek, tak myślę, nie?
Oh, I cannot so. Why can't you want me like the other boys do? They stare at me while I crave you.